Jezus dzisiaj w Ewangelii mówi, bo z obfitości serca mówią usta człowieka. Jest to taka zasada, trochę kojarzy mi się z naszym polskim przysłowiem, jak cię widzą, tak cię piszą. Czyli to, co wypowiadasz, to, co czynisz, świadczy o tym, co kryje się w twoim wnętrzu. I można opisać daną osobę, to jest Stasiu, cechuje go to, to, to. To jest Monika, cechuje ją to, to, to. Przykładowo. Ale zaraz po tej przypowieści o dobrym i złym drzewie Jezus mówi, mówicie do mnie, Panie, Panie, a nie czynicie tego, co mówię. Jak to? Czyli Jezus prowadzi nas głębiej, dalej. Można mówić pięknie i generalnie świadczy to o tym, że piękne jest też wnętrze. Ale można mieć piękne wnętrze, można pięknie mówić, wypowiadać przepiękne modlitwy, prowadzić niesamowicie głębokie uwielbienia, ale nie wypełniać słowa. Nie wypełniać Bożych przykazań, nie wypełniać tych szczególnych słów, które wypływają z naszej misji, z naszych natchnień od Ducha Świętego. I to jest trochę taka, to jest dopiero tragedia. Bo rzeczywiście czego się spodziewać po człowieku, który generalnie jest zły? Można się spodziewać, że albo będzie tkwił w tym, albo daj Boże się nawróci. Ale gorzej jest, jeżeli mamy taką postawę w sobie, uważamy się za osoby już takie po nawróceniu, po oddaniu swojego życia Jezusowi, mówimy bardzo pięknie, no ale później gdzieś tam się coś ktoci, mówiąc kolokwialnie, i nie wypełniamy Słowa Bożego. Wtedy potrzebujemy takiego wtórnego nawrócenia. Potrzebujemy takiego klapsa od Ducha Świętego. Uporządkuj się, człowieku. I myślę, że ta dzisiejsza Ewangelia dla mnie też osobiście jest takim rachunkiem sumienia, że mogę pięknie mówić, mogę pięknie prowadzić uwielbienie, pięknie dzielić się słowem tutaj na kanale, ale zapominać o wypełnianiu tego słowa. I szczególnie do siebie też dzisiaj odnoszę te słowa: Panie, Panie, a nie czynisz tego, co mówisz. Pokażę wam, do kogo podobny jest każdy, kto przychodzi do mnie, słucha słów moich i wypełnia je. Jezus na zachętę mówi, że Ten człowiek jest podobny do człowieka, który buduje dom na skale. Gdy przyszła powódź, ten dom nie runął. A później oczywiście mówi o tej złej budowli analogicznie. Życzę każdemu z nas, żebyśmy byli tą dobrą budowlą, żeby fale życia nie pochłonęły nas. I wiecie, kiedy to się szczególnie sprawdza? Wtedy, kiedy przychodzi tak zwana noc ciemna, mamy wrażenie, że Pan Bóg się jakoś tak oddalił od nas. Najczęściej to jest tak, że my zapominamy o Bogu, albo Bóg zsyła na nas ciężkie doświadczenie, które jest dla nas sprawdzianem w życiu, szczególnie w tym życiu duchowym. I wtedy sprawdza się ta Ewangelia. Jeżeli jesteś człowiekiem, który stara się na co dzień wypełniać Słowo Boże, to ty rozpoznasz, że jest to właśnie ciemna noc, przez którą ty musisz przejść i wytrwać, po prostu wytrwać do tego zjednoczenia z Chrystusem. I taka jest kolej życia, naszego życia chrześcijańskiego. Nawrócenie, kroczenie za Bogiem, oczyszczenie, później zjednoczenie. I te wątki się gdzieś tam też mieszają w naszym życiu, jeżeli ktoś tak kroczy za Bogiem. Ciągle potrzebujemy nawrócenia, ciągle potrzebujemy oczyszczenia, ciągle tego zapewnienia, że jestem z Jezusem mimo wszystko. No i Bóg często daje nam też pomiędzy jakieś takie piękne momenty, które możemy nazwać swoistymi zwiastowaniami, że czymś bardzo pięknym, takim uroczym, związanym z tym, że kroczymy za Bogiem. Dzisiaj prośmy Ducha Świętego o to, abyśmy nie bali się usłyszeć tego zarzutu przede wszystkim w stosunku do nas, który Jezus czyni. Mówisz do mnie, Panie, Panie, a czy wypełniasz słowo? Deklarujesz się, a czy wypełniasz? Największy problem jest w tym, żeby usłyszeć to. Aby usłyszeć to i powiedzieć sobie, to jest do mnie. Duchu Święty, proszę Ciebie o umiejętność słyszenia tego, jak Jezus do mnie mówi, jak wyrzuca mi mój brak ufności i mój brak wypełniania słowa, które słyszę.
Proszę Cię też dla tych wszystkich, którzy oglądają dzisiaj ten film, o taką nieustanną postawę pokory oraz postawę budowania swojego życia na skale, na Bogu. Szczególnie proszę o to dla młodych małżeństw, dla narzeczonych i dla młodzieży. Ta Ewangelia często jest czytana w czasie ceremonii ślubu, kiedy młoda para stoi przed ołtarzem i ślubuje sobie miłość, wierność i uczciwość. Ja błogosławię, Panie, wszystkie małżeństwa, młode pokolenie, którzy chcą postawić na skale swoje życie. Oby ich decyzje wpływały na kolejne pokolenia i oby ich decyzje były związane z tym, że wypełniają słowo i natchnienie, które Ty, Duchu Święty, im dajesz. Przyjdź, Duchu Święty, też do tych, którzy potrzebują stałego nawrócenia i stałego budowania ciągle na nowo na tej skale, którą Ty, Boże, jesteś. Amen. Moi drodzy, dzisiaj aktem strzelistym, krótką modlitwą niech będzie: Ty jesteś skałą zbawienia mego. Jest nawet taka pieśń, zachęcam do tego, żeby ją odnaleźć i pomodlić się nią. A może dzisiaj nie komentarz, właśnie, może nie koniecznie słowo, ale jakiś czyn. Zachęcam Cię. Zachęcam Cię do tego, żebyś jakiś czyn wykonał, czy wykonała, do którego, jak wierzysz, Bóg Cię zaprasza. Pomoc komuś, ofiara na coś, modlitwa w jakiejś intencji, może zadbanie o siebie, o swój odpoczynek, może dobre, miłe spędzenie czasu z rodziną w ten weekend. Zastanów się nad tym. Życzę pięknej, błogosławionej jutrzejszej niedzieli, pięknego weekendu też i do zobaczenia w kolejnych rozważaniach. Jutro codzienne dzielenie niedzielne. Trzymajmy się Jezusa. Do zobaczenia.